Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Sprawdzę tylko, czy się nagrywa, jest git, dobra. Dzisiaj będzie kolejny odcinek poradnika komputerowego. Dawno już nie było tej serii nieregularnej, bo to jest seria nieregularna na moim kanale. Ale dzisiaj chciałem wam zaprezentować coś pewnie o czym mało osób wie, że to istnieje i że w ogóle działa. Ja też niedawno nie wiedziałem, dopóki sam sobie tego nie sprawdziłem. A mianowicie mówię tutaj o bramce SMS. Zapewne mało osób, tak jak mówiłem, wie, że za darmo można wysyłać SMS-y do osób z internetu po prostu, z darmowej bramki SMS, które mają dostępne praktycznie chyba w każdej sieci komórkowej taka bramka SMS jest dostępna. I zaraz wam zaprezentuję, jak to działa. Najpierw wchodzicie sobie na Google'a normalnie, w przeglądarce jakiej tam chcecie. Wpisujecie darmowa bramka SMS. No i tutaj macie darmowa bramka SMS bez limitu, Orange Plus, Era i T-Mobile. No tutaj jest niby darmowa taka dla wszystkich, ale ja korzystałem z innej, z takiej sieciowej. Podpis to macie tutaj, kto wysyła do jakiejś osoby. Możecie tutaj sobie wpisać, zaraz wam zaprezentuję, zresztą będziecie mieli screena później. No i darmowa bramka SMS Orange. Orange ma swoje bramki, o. Tak to wygląda. Z gotowych szablonów, tu takie tego. Orange Play, T-Mobile, bramka SMS.pl strona. Ja tego nie sprawdzam w Orange'u. Ja sobie wpiszę darmowa bramka SMS Plus, bo ja mam telefon w plusie. I zaraz wam pokażę, jak to działa. Odbiorca. Wpisujemy tutaj numer osoby, do której chcemy wysłać wiadomość SMS. Oczywiście wy to będziecie mieli zamazane. Ja teraz wpiszę numer telefonu. Dobra, już wpisany jest nadawca. Czyli tutaj wpisujemy swoje imię lub jakiś pseudonim czy coś. Ja wpiszę Krystianulec. No. Krystianulec.
Że przyjdzie od Krystianulca. Tutaj będziecie mieli później zrzut ekranu tej wiadomości. Pozostało 728 znaków. Czyli 728 znaków może być w wiadomości. No i ja wpiszę treść poradnik komputerowy. No i taka będzie treść SMS-a. Bezpłatne SMS-y tylko do sieci Plus w tym przypadku. Jeśli chcesz wysłać wiadomości do innych sieci polskich lub zagranicznych, zaloguj się. Tak to działa. I później klikamy wyślij SMS. Przepisujemy tu ten kod z obrazka. Ja w tym nie jestem za dobry, bo zawsze coś pomylę. Ale teraz spróbuję nie pomylić. R Z, oj. R Z E S H O. Dobra, i teraz powinno pójść. A wyślij SMS. Twoja wiadomość została wysłana. I zaraz powinno przyjść na telefon. O, właśnie w tej chwili przyszło. Zaraz sprawdzę, czy jest dobrze. Wchodzimy, jest normalna wiadomość. Zwykła wiadomość. I tutaj mamy, że wiadomość z internetowej bramki SMS od Krystianulec i poradnik komputerowy. Także tak to ta bramka SMS wygląda, a myślę, że wielu z Was może Wam się to przydać. Dlatego, że jeśli dużo SMS-ujecie, to tutaj macie darmowe SMS-y, a jak siedzicie sobie w domu, to po co macie pisać z telefonu, możecie z komputera i na to samo w sumie wychodzi. No i cóż, i w tym poradniku to by było, myślę, na tyle. To jest tyle, co ja wam chciałem pokazać. Następny już mam w planie, co zrobić, jaki poradnik zrobić, tylko ja się sam najpierw muszę tego dobrze nauczyć, dojść do precyzji, bo mianowicie teraz wziąłem się za robienie aplikacji na Androida, takich co prawda prostych, plików APK, ale coś tam zawsze zrobię. Ale to już jest temat na inny poradnik. A w tym myślę, że wam pomogłem.
I że będziecie korzystać z tej bramki SMS, no bo jak jesteście w domu czy gdzieś w jakiejś kafejce, to po co macie płacić, jak możecie skorzystać z darmowego wysyłania SMS-ów. No i cóż, i w tym poradniku to by było na tyle. Jeśli wam się przydał lub spodobał, albo i to, i to, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale. Na razie, cześć!